Dzień dobry, cześć dziubaski. Zapraszam Was na mój mini maxi wtorek, czyli dzień, w którym robię mini wyzwanka, moje pierwsze mini wyzwanka, czyli te w kopertkach i do którego dołożyłam sobie inne rzeczy, dlatego jest teraz maxi, bo był mini, a teraz jest maxi, czyli będziemy dzisiaj jeszcze sobie robić oprócz tego koszty roczne, będziemy robić box bajkowy, będziemy robić wyścig po kasę, mojego Tetrisa, tego tutaj o tego, mojego Tetriska i będziemy robić sobie też box mysi, tak zwane myszowelove moje, czyli odkładanie na naszą rocznicę. A na koniec zrobimy sobie jeszcze wyniki rozdania, bo rozdanie było i ja mam już wypisane Wasze prawidłowe głosy, bo niestety pojawiły się też głosy, że tak powiem, po terminie, więc mam wypisane wszystkie te, które były w czasie dodane i sobie je oczywiście będziemy losować. Będziemy dzisiaj losować metodą starą, czyli po prostu z ręki, <laughs> nie z urządzonka, no bo niestety, ale tam bym nie była w stanie, wiecie, powiedzieć temu urządzeniu, których głosów ma nie brać pod uwagę, tak? Także wypisałam sobie wszystkie Was na karteczkach. Przy okazji zużyłam karteczki. Ja Wam zawsze mówiłam, że te wszystkie takie luźne karteczki, które mi zostają na przykład z drukowania innych, znaczy w sensie z wyzwań na przykład, albo różnych takich rzeczy, to ja sobie te wszystkie karteczki zostawiam i ja je wszystkie zużywam na różne zapiski, na różne rzeczy i dzisiaj właśnie na wyniki rozdania. Dobrze, do brzegu, Monia, do brzegu. Zaczniemy sobie standardowo od kosztów rocznych, ale zanim koszty roczne, to jeszcze nasze majowe wyzwanka. To jest tu. Ja tu chyba dzisiaj mam 35 zł na to przygotowane, tak mi się wydaje. Tak sobie odłożyłam w osobną koszulkę, znaczy kopertkę. Dobrze gadam? 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tak, 35 zł. I dzisiaj sobie już możemy, wiem, że zaznaczać po jednej cyferce, nie musimy więcej, dlatego że mamy tyle czasu, że nam starczy. W sensie, że damy radę po jednej, czyli tak, 5 zł za Kasię. Tutaj czwóreczka od Izy, możemy sobie tutaj wrzucić. Potem tutaj dwójeczkę i tu dwójeczkę, czyli też 4 zł. Raz, 2, 3, 4. Czekajcie, bo ja tu mam już tylko dwudziestkę, więc inaczej zrobimy. Ja sobie tą dwudziestkę rozmienię. Dwie dyszki wyjmiemy. O, to już tutaj dorzuciłam. I teraz, aha, no to i tak mi to nic nie zmieni, tak? Muszę sobie stąd wyjąć 6 zł, jak chcę odłożyć czwórkę.
Żeby mi się, wiecie, później nie zaplątało nic, nie? Czyli tu odłożyłam 4 zł i tu sobie odłożymy, tutaj muszę troszeczkę więcej, czyli tutaj sobie po 2, poczekajcie, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tak, możemy po 2. No dobra, dajmy 3, to będzie 6 zł i te 12 dorzucimy sobie do Aurory. O, dobra, niech będzie. A później już będzie po 2, bo też tutaj byłoby jedno luzem, a tak będzie, tak będzie już porówno. Dobrze. Już. Mam nadzieję, że już powoli produkujecie wyzwanka na czerwiec, bo bardzo chciałabym to kontynuować, to uzupełnianie właśnie takie. Dobra, i tutaj plus 12. Co dzisiaj jest za dzień? Słuchajcie, dzisiaj jest 12, jak to nagrywam. Plus 12, czyli mamy 80 zł. I z tego, co mi się wydaje, to teraz będę musiała po jakieś 18 mniej więcej dodawać tutaj, oprócz dzisiaj, żeby to się udało skończyć. Zobaczymy. Dobra, czyli mamy tak 5, 10, 11 i 12. <clears throat> Zobaczymy, jak to się uda. Najwyżej gdzieś tam pod koniec miesiąca dołożę troszeczkę więcej. No luzik, no damy radę. Damy radę. Dobra. Także to już mamy. Tak. Teraz nasze koszty roczne. Tutaj oczywiście standardowo mam stówkę. Udało mi się mieć ją w dziesiąteczkach. Dobrze. Przepraszam, jeśli słyszycie mojego kota, ale z racji tego, że mój mąż pojechał do pracy i jestem z nią sama, no to oczywiście siedzi i za drzwiami i wyje, bo kazałam jej przyjść do domu, a nie siedzieć na tarasie beze mnie. Także, no, wiecie jak z moim kotem. Jedynka, jedenastka, czyli tak a propos Moli. Szósteczka. Szóstka to jest, czekajcie, bo tu już nie będę świrować, że pamiętam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, elektryczny. Dobra. Trójka, czyli raz, dwa, trzy, przegląd pieca. Jeszcze raz, jedynka. No tak, pan kominiarz najszybciej z tych wszystkich przeglądów. Klima, dyszka. Dwójka. No patrzcie, jak tutaj panowie na początku zgarniają. Dalej, szóstka jeszcze raz, czyli jeszcze raz przegląd elektryczny i zostały mi dwie dyszki. Jeszcze jedna dla Moli. Tu. I ostatnia dziewiątka, czyli perforacja, tak? Wymiana jest dziesiątka, tak. <clears throat> Dobrze, to mamy. Wpiszemy sobie tylko to szybciutko. Pan kominiarz zgarnął dwie dyszki.
I ma razem 90. Ja sobie może tutaj z boku rozmienię na dwudziestkę. Znaczy w sensie rozmienię dwudziestkę. Plus 10 to jest 90. I tu będzie to samo, dwie dyszki. Bo mam tutaj przygotowaną kasę na czwartkowy filmik, dlatego że będę go Wam nagrywać za sekundę dosłownie. Bo jutro mam... Znaczy mam ten tydzień taki, że po prostu nie dam rady inaczej, wiecie? Naprawdę nie dam rady inaczej. Dobra. Klima też dostała dyszkę. Bo jutro mam no dosyć taki pracowity dzień. W środę muszę dla Was nagrać piątek i niedzielę, bo mam szkolenia w weekend i nie będzie mnie cały weekend w domu. Po prostu nie ma możliwości, żebym, wiecie, żebym nagrała sobie te filmy normalnie, w normalnym czasie. Muszę je nagrać wcześniej. Podatek nie dostał nic, wymiana opon nie dostała nic, ale perforacja dostała dyszkę. Także muszę dzisiaj sobie nagrać czwarteczek. I w czwarteczek zgodnie z Waszymi prośbami pojawi się taka krótka wstawka o obligacjach. <clears throat> Stwierdziłam, że zacznę od tego, bo tu jestem w miarę na bieżąco, jeśli chodzi o warunki, jeśli chodzi o to, co trzeba zrobić, żeby te obligacje móc kupić, więc od tego sobie po prostu zaczniemy. Dobra, i teraz tak, tutaj mam kasiorkę na naszego bajkowego wyścig o kasę, po kasę <laughs> i Lego. I tu mam stówkę. Poczekajcie, tam jest 50. Wydaje mi się, że stówkę. 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100, 105. 105. To wiecie co, może ja te 5 zł sobie odłożę w razie jakbym skończyła jakieś wyzwania, żebym miała do mojej skarboneczki, bo mam tutaj skarboneczkę. Dobrze, i zaczniemy sobie standardowo od Lego. I standardowo rzucimy sobie szósteczką, dzisiaj tą od Mimi, 4. Czwóreczka, czyli ten. <clears throat> Gdzie my go tutaj możemy zapodać, słuchajcie. Przypominam, że staram się pomniejszyć ramkę o kolejną tutaj kreseczkę. Dobrze, on tu się idealnie wpasuje, nie? Bo jak go odwrócę, to tak, to będzie tu, czyli będzie miał 1, 4, 5 i 6, czyli 16.
16. Dobra, i jeszcze jeden rzut, bo tak staram się około 20 zł. Jeszcze raz ten sam. Około 20 zł wyrzucać tutaj co tydzień. 16 mam. No to już tak trochę nie poszaleję, nie? Troszeczkę mniej muszę poszaleć <laughs> w każdym razie. 16. Dobra, to zróbmy tu. Akurat tutaj sobie wypełni tą lukę idealnie. Czyli mamy 22 i 5, 27. No trochę więcej niż planowałam, no ale dobra, na Lego też trzeba zbierać. 27, to sobie odłożę, żeby mi nie przeszkadzało. I tu mam mój legowy słoiczek i 27 zł idzie na Lego. Dobrze. Jedno mamy. Teraz nasz wyścig po kasę. Gdzie mam drugą kostkę? Czwórkę, tu, szóstkę. Szósteczkę. Dobrze. I co? I dzisiaj mi dwie trójki wypadają? <laughs> Zobaczmy. Szóstka i trójka, ale trójka jest, spoko. Trójka i szóstka. No, czyli widzowie u mnie na prowadzeniu jesteście. Kto tam ze mną gra w drużynie? Dajcie znać, kto jest u mnie, bo wygrywacie. <laughs> Póki co wygrywacie. Dobra, czyli 9 zł. Czy ja tu mam złotówkę? Nie. 2, 4, 6, 8, 9. No tak się mniej równo zrobiło. Było równiuteńko, teraz się już mniej równo zrobiło, ale spoko. Jeszcze trochę pogramy. 81 zł. Dobrze, no i mój boks bajkowy. Tutaj sobie rzucam kostką dziesiątką, żeby sprawdzić, która kopertka dostanie. Jedynka, potworki. Dobrze, to czekajcie, którym ja tym chyba w potworki grałam. Potworki moje kochane. I skończyłam tutaj. I idziemy, idziemy. O 3 pola. Raz, dwa, trzy. To jest 3 złote. To może rzućmy sobie jeszcze raz. To nie jest ten kolor chyba. To będzie chyba ten kolor. No dobra. <laughs> Chyba nie mam takiego ciemniejszego już, więc to chyba będzie ten. Dobra, i 3 złote i jeszcze jeden rzut 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Złotówka. A to chyba będzie ten, nie? Chyba tak. Dobra, czyli 4 złote. No to jeszcze raz. 4, raz, 2, 3, 4 i 7, 11. Dobra, to już jest taka Taka legitna kwota do odłożenia, 11. Ja sobie tutaj zapiszę później standardowo po nagraniu tutaj sobie wszystko podopisuję, wszystkie daty i podliczenia. Dobra. I kolejny rzut to będzie szóstka. Czy to wyschło? Wyschło. Dobra. Szósteczka, czyli nasz misiu. No dobrze, ja mówiłam, że skończę drapki. Z drapki skończę, więc pytanie tylko góra czy dół? 3. Raz, dwa, trzy, czyli góra. I tu mamy 5 złotych. Dobrze. Piąteczka. Ląduje do misia. I tu sobie wpiszę plus 5. I idziemy dalej do siódemki, czyli do kota. Do kota, no dobrze. To ile, co było ostatnie w kocie? 16, czyli... Jakie 16? To nie mam żadnej szesnastki. A, tu jest szesnastka. Zasłoniłam sobie palcem i mówię, że nie ma szesnastki. Dobra, czyli od szesnastki 5 pól. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 16, wyobraźcie sobie. <laughs> No, cóż. Tu 16, tam 16. No dobrze. Czyli później nie będę pamiętać, nie? Które 16 było. Czy ja tutaj mam 4 złote jakieś? Mam 5, czyli muszę wrzucić 21. O. No dobrze, to w sumie przydałby się jeszcze raz, to może by było już powyżej stówki. Dobra, następny. Jedynka, czyli jeszcze raz potworki. Fajnie. Tutaj jest dużo do odłożenia, więc muszą dużo wypadać. 4 pola. Raz, dwa, trzy, cztery, 6 złotych. No dobra, to już troszkę dołożyłam, więc włożymy sobie 6. Jak Wam minął weekend? Poodpoczywałyście sobie troszeczkę, bo ja tak w sobotę, tak jak mówiłam, miałam dosyć intensywny dzień, bo miałam montaż mebli w pracy i musiałam parę rzeczy pozałatwiać. 3. Nie wiem, co było ostatnio. Raz, dwa, trzy. Koteł. <clears throat> Musiałam parę rzeczy pozałatwiać, bo tam jeszcze się okazało, że coś musiałam dokupić w Castoramie, więc jeszcze leciałam po zakupy. Dobra. Dyszunia tutaj.
I no i wiecie, i tak latałam w to i z powrotem, potem jeszcze po jakieś zakupy do apteki, jeszcze raz siódemeczka, czyli o, no widzicie, mówiłam, żeby jeszcze raz wypadł, no tylko, że tutaj, no nie no, jak nie wypadnie dwudziestka, to będzie spoko. Dobra, 6 pól od tej szesnastki, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No, dwudziestka nie, ale osiemnastka. <laughs> Dobra, pytanie, ile tu mam? 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 i 2 złote z tych 5, które sobie odłożyłam. Mamy 18. Jeszcze 3 złote na ukończone wyzwania, więc powinno być ok. Dobra, tu jest 18 i będzie już powyżej stówki, także spoko. To sobie odkładam, później sobie z tym zrobię porządek. Dobrze, a skoro już tutaj mam taki nieporządek, to zróbmy sobie moje mysie wyzwanka. I tutaj mam dzisiaj chyba 70 zł. Tak mi się wydaje. Mamy w każdym razie jedną ładną dwudziesteczkę. I tutaj trochę drobnych. Aha, dobrze, tylko teraz tak, żebym ja tutaj ładnie wszystko położyła. Jeśli ktoś jeszcze nie wie, to to jest mój najnowszy boksik zrobiony na moją rocznicę ślubu, na moją i mojego męża oczywiście. I on jest również do dostania za kawę, także sporo osób się już po niego pojawiło, że tak to nazwę. Więc jeśli macie chęć, to jak najbardziej możecie korzystać. No one są, powiedzmy, w miarę uniwersalne. One są takie kochane. Mogą zbierać na rocznicę, mogą zbierać na ślub na przykład, mogą zbierać na walentynki. Nie ma problemu. 2 złote. No nie będziemy się tutaj kompromitować tymi 2 złotymi. Jedynie 15. Dobra. Czyli 17. Czy ja tutaj mam? Mam 3 złote, dobra. I 20 już mamy. Nie będzie trzeba jej rozmieniać. Część z tych wyzwań jest mniejszych, część jest większych, część, tak jak tutaj, możecie sobie sami dobierać, na jaką kostkę na przykład chcecie, jaką kostką chcecie rzucać, więc jest to dosyć uniwersalny boksik, pomimo tego, że jest stworzony specjalnie tutaj dla mnie i dla mojego męża. 2 złote i 5 złotych, czyli 7. Ale mimo wszystko 2, 3, 4, 5 i 7. Myślę, że spokojnie można go dosyć uniwersalnie wykorzystać. Dobrze, i mamy zdrapeczkę.
Kwoty są też tutaj do 20 zł. Jak to u mnie w większości przypadków. Dobrze. I 3 pola. Od nie wiem. Od nie wiem czego. 5 zł. Nie mam tutaj dzisiaj jakoś wybitnie dużo tych funduszy, więc zrobimy sobie te 5 zł i pójdziemy dalej. A dalej mamy kolejną zdrapeczkę. O, teraz mogę Wam przynajmniej zdradzić, że kolejność tych wyzwanek ustalał mój mąż. <laughs> Jeden. No to jeden tu. 7. Poprosiłam, żeby wybrał, które mu się najbardziej podobają. Oprócz tego pierwszego, bo to pierwsze wiedziałam, że będzie pierwsze. No i później stwierdził, że to jest w ogóle jego najulubieńsze. <laughs> Także zgadzamy się tutaj pod tym kątem również. Dobra, 7 zł w tej zdrapeczce. Dalej mamy mysie pod kwiatkiem. Za piąteczkę. I może wrzućmy sobie dwie piąteczki. Jest tu ich sporo, tych serduszek, więc niech się, wiecie, kumulują. Dobra, i kolejna zdrapsa z panią Mysią Królową. <laughs> Dobrze, jedno pole. No to może tutaj gdzieś od rogu zaczniemy. I tu jest 9 złotych. 5, 6, 7, 8 i 9. Co mamy dalej? Dalej mamy myszy nad morzem. Myszy nad morzem. 6 pól. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. I 5 złotych. Dzisiaj jakieś takie łaskawe, nie? Te zdrapeczki. 5 złotych tutaj. Dobra. I zostało mi 10 złotych. Wiecie co? Tu jest kostka dwunastka. I uznajmy, że kostka dwunastka wyrzuciła dychę. <clears throat> Bo później mam zdrapkę, nie chcę, wiecie, nie chcę kombinować, nie chcę mieć wisi misia, a tutaj mogę sobie wpisać ile chcę, więc wpisujemy dyszkę i następnym razem zaczniemy sobie tutaj od tych myszek dających sobie serduszko. Dobrze. I to już mamy. Teraz mini wyzwanka. Zrobię tutaj tylko troszkę porządku. Ups, przepraszam. Tłukę się standardowo. Dobra, nie wiem jak one ostatnio leżały, wiecie. Nie mam pojęcia.
Ta chyba tutaj leżała, nie? Dobra. Coś tam trochę inaczej. Pytanie, czy Wy to widzicie? W miarę widzicie. O, dobrze. I teraz tak. Tu standardowo 50 zł. Do koteczka. I ja do koteczka w tej chwili już sobie wrzucam Wasze niki. Ja je mam na takich karteczkach, ale jest ich tak dużo, że nie chciało mi się ich składać, zginać, więc po prostu zrobimy tak i no i tak. <laughs> Tak zrobimy. Dobra, dzisiaj sobie może na zielono zrobimy. I jeśli jakimś cudem jesteście pierwszy raz w mini wyzwankach, na mini wyzwankach, to mamy 6 mini wyzwań. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Kostka decyduje, do którego mini wyzwanka dorzucamy. To mini wyzwanko zbiera po 2 zł, to również, to ma rzut kostką, to już ma tylko piątki do odłożenia, tu jest rzut kostką i tu jest po 2 zł. To wyzwanie jest moje, to jest od Kasi z Blooming Fern Project, to jest zajawek mini, to jest od Justynki ze Zgubić Budżet, to jest od drugiej Justynki z budżetu Justyny, a to jest od naszej Izy z Porachowane. Dobrze. I lecimy. Trójeczka, czyli rzucamy kostką do Mimi za 5 zł. Ciach. I szóstka, czyli 2 zł do Izabeli. Szóstka, 2 zł do Izabeli. Jedynka, 2 zł do mnie. Znaczy wszystko do mnie, nie? Ale <laughs> dwójka, czyli jeden pieniążek u Kasi. Dwójka, kolejny pieniążek u Kasi. Trójka, rzucamy kostką. Tym razem 2 złote. Okay. Piątka. I 4 złote. 4 złote. Kurde. Pomazałam mężowi to etui. Czekajcie, ja tylko wymienię. Tak, o. W dwójeczce. I znowu dwójeczka. No, Kasia ma parcie na skończenie. Nie nastawiałam się, że Kasieńka się tu dzisiaj uda skończyć. Znaczy Kasieńkę. Kasieńka się zechce skończyć. Trójka. Mimi. Za szóstaka. Mimi dzisiaj zgarnia kasę. Dobrze. I Kasia, 2 złote. I Kasia 2 złote. I mamy skończone wyzwanko. Ding, ding, ding. Pięknie. Ja sobie tu położę jedynkę, żebym wiedziała. Ale w razie czego, tu jeszcze się tak wiecie co, nie? 4, 5, 6, 7, 12. I tu jest ile? Tu jest 10 i 8, czyli razem 30 zł równo. Dlatego już nie będę tej dwójki tutaj dodawać. 30 zł, jedno wyzwanko skończone i już sobie szukam następnego. Co my tutaj damy? Tu mam koty, koty. Może sobie damy taki konkret od Ewy. Tutaj trochę będziemy dłużej zbierać zapewne do tego wyzwania, ale niech idzie. Dobra, 2 złote. Do mojego wyzwanka szósteczka, czyli Iza. To może zrobimy tak i tak. Dwójka. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. To może dam 7 złotych. Jeszcze 4 zostaną. No dzisiaj zguba nic nie dostanie, niestety. 2 złote do mnie. I ostatnie 2 złote. No do piątki. Damy tutaj dwójkę do Justyny. No i niestety się nie udało skończyć, więc tylko ta złotóweczka ląduje do domku. Dobra. I tak, Izabela zgarnęła 6 złotych. Justyna 2, 4, też 6 złotych. I zostało jedno pole. Najgorzej. Mimi 13 złotych. Zgubka dzisiaj nic. Do mnie trafiło 6 złotych. Dzisiaj szóstka jest chyba tutaj liczbą dnia. I do Ewy 7 złotych. Dobrze, pierwsze 7 złotych do Ewci. Dobrze, słuchajcie kochani, jeśli chodzi o rozkładanie kasiorki, to by było na tyle. Tutaj mam wszystkie Wasze zgłoszenia, jeśli chodzi o rozdanie. I przypominam, że nagrodą w rozdaniu jest binder, którego nie wzięłam, bo już do niego tam dołożyłam parę rzeczy, więc żeby nie było, będzie niespodzianka dla osoby, która wygra. I kto nam tu dzisiaj wygra? Budżecik Eweliny. Ewelinko, zapraszam Cię, kochana, do kontaktu na mojego maila monia.bez.budżetu@gmail.com i podaj mi swoje namiary, żebym mogła wysłać Ci Twoją wygraną. Serdeczne gratulacje dla Ewelinki. Ewelinka zostawia mi tutaj dużo komentarzy, więc nie jest tutaj przypadkowo wylosowaną osobą. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście.
Wiem, że nie każdy lubi zostawiać tak. No dobra. Chciałam wysypać sobie te głosy do śmietnika, a wypadł mi koteczek do śmietnika. Dobra, nieważne. Wiem, że nie każdy pamięta o tym, żeby zostawiać komentarze. Ja bardzo dziękuję za wszystkie komentarze, które zostawiacie. Bardzo je doceniam. Są one zawsze dla każdego twórcy bardzo ważne. Wtedy wiemy, że po prostu lubicie nasz content, lubicie to, co robimy, doceniacie to, co robimy. Także bardzo Wam za to wszystko dziękuję. Bardzo dziękuję wszystkim osobom, które wzięły udział w rozdaniu. Było Was znowu bardzo dużo, bardzo mnie to cieszy. Mam nadzieję, że Ewelinka będziesz się cieszyła ze swojego prezentu. Dorzuciłam tam kilka takich drobiazgów ode mnie. Drobiazgów, żeby nie było drobiazgów, ale mam nadzieję, że będziesz miała w tym budżetowniku, segregatorze, binderze, jak zwał, tak zwał, duże oszczędności. Tego Ci życzę, kochana. No i słuchajcie, na dzisiaj tyle. Chyba wszystko zrobiłam. Wszystko zrobiłam? Jak nie, to mi podpowiecie, <laughs> że nie wszystko. Tu sobie zaraz wyzwanie od Kasi zamienię drobne i wrzucę oczywiście do naszej torebusi z ukończonymi wyzwaniami. No i co? I zapraszam Was na czwartkowy filmik z wyzwaniami urlopowymi, mini wyzwankami oczywiście i wstępem do moich edukacyjnych filmików, czyli do krótkiej pogadanki o obligacjach skarbowych. Dobrze, dzisiaj króciutko, pół godzinki, jak na mnie to bardzo krótko, <laughs> jak na ostatnie czasy. I co, i co, i co? I życzę Wam udanego tygodnia. I do zobaczenia w czwartek. Buziaczki, pa!